Dzień dobry, Bartosz Nosiadek, witam serdecznie. Zapraszam Państwa do zapoznania się z aktualizacją z naszej budowy. To są zdjęcia, które wykonałem wczoraj i te zdjęcia mnie bardzo cieszą, bo mamy 70% elewacji już zrobione. Jest ona zrobiona bardzo ładnie, jestem zadowolony z pracy naszych pracowników i prace postępują w dobrym tempie. Z etapu siódmego, który obecnie robimy, kotłownia gazowa i instalacja wykonane, stolerka okienna gotowa, wylewki gotowe, wyrównanie ścian podkładzie gotowe, elewacja, tak jak powiedziałem, w 70%. Równocześnie udało się też, Bogu dzięki, w dobrym tempie zrobić elementy z kolejnych etapów, czyli tak, mamy wykończenie klatki schodowej zrobione w około 60%. Zaczęliśmy już wykonywać, co widzicie na tych zdjęciach, gładzie w mieszkaniach. Za pomocą takiej maszyny jest natryskiwana gładź na ścianę i wygląda to tak, to jest ta pierwsza warstwa, później jak to troszkę przeschnie, no to będzie kolejna i później będzie oczywiście już zacieranie tej gładzi, żeby ściana była przygotowana do malowania. Także to już rozpoczęliśmy malowanie mieszkań, no to wiadomo, że dopiero po gładziach. Ułożenie podłóg to jest gotowe w około 60% w całym budynku. Wykonanie łazienek wraz z armaturą myślę, że można przyjąć, że w 50%. Balustrady, drzwi wejściowe i balkony, no to już widzieliście na elewacji, balkony są robione, drzwi wejściowe do mieszkań właśnie są skręcane, także praca też trwa. Drogi, ogrodzenie, oświetlenie, parkingi wykonane w 80%, to widzicie na tych zdjęciach. Wykonanie garaży 100% gotowe, montaż windy 100% gotowe, odebrana przez Urząd Dozoru Technicznego 2 dni temu. Także prace idą, Bogu dzięki, naprawdę dobrze. Sprawdza się ten model, że nasi pracownicy ten budynek wykonują. Jestem z tego bardzo zadowolony. A jeżeli chodzi o sprzedaż, to wygląda to tak. Mamy dostępnych jeszcze kilka mieszkań, na przykład w całym budynku z 40 mieszkań jest 26 sprzedane, także 14 jest dostępnych. Pokażę teraz takie typowo inwestycyjne mieszkanie. Ono w środku wygląda właśnie pod klucz. Doprowadzamy to w tej cenie do takiego stanu, gdzie jest kuchnia razem z AGD, które jest objęte 5-letnią gwarancją. Kuchnia zrobiona przez stolarza. Na podłogach panele, płytki, na ścianach gładzie, pomalowane, klimatyzator. Tu próbuję tutaj jeszcze dotrzeć do zdjęć łazienki. Zaraz ją, o, łazienka wygląda właśnie w taki sposób. Na armaturze Roka zrobione. Bateria prysznicowa Hansgrohe. Dobry sprzęt.
Bardzo wysoki stosunek jakości do ceny i tego typu mieszkanie w formacie kawalerka, które ma 30,3 m2. Tutaj jeszcze muszę ważną rzecz do tego dopowiedzieć. Każde nasze mieszkanie tego typu ma dodatkowy pokój. To jest ogromny komfort dla najemcy i zwiększenie wartości nieruchomości dla inwestora, który polega na tym, że nie trzeba swojej kanapy prześcielać na łóżko każdego wieczora, tylko po prostu jest mała sypialnia osobna z podwójnym łóżkiem, którym można sobie spokojnie korzystać. To jest oczywiście pokój z oknem, a salon ma osobną funkcję. Także to jest tak ciekawie zaprojektowane, że ta kawalerka ma taką osobną sypialnię, na której się mieści podwójne małżeńskie łóżko. Cena zakupu takiego mieszkania w tym standardzie, który pokazałem na zdjęciach, to jest 297 tysięcy złotych. Ta kuchnia, którą również oglądaliście, to jest 28 tysięcy wraz z AGD. Klimatyzacja, rolety elektryczne są w cenie, czyli w tym standardzie. Miejsce parkingowe na wyłączność to jest kwota 16 tysięcy złotych. Ta suma 341 tysięcy za mieszkanie wraz z kuchnią z AGD, wraz z miejscem parkingowym. No tyle takie mieszkanie kosztuje. I takie mieszkanie może wygenerować około 1950 zł miesięcznie czynszu. Osobno najemca płaci sobie za media. Gdyby przyjąć drobny pustostan oraz naszą opłatę za zarządzanie, tu by trzeba było 200 zł przyjąć, widzę w tej kalkulacji. A od razu to poprawię, żeby było czytelniejsze. To takie mieszkanie spowoduje, że inwestorowi po naszej potrąceniu opłaty za zarządzanie najmem zostanie 1700 zł, z których to inwestor płaci 8,5% podatku i to jest zysk na czysto w postaci około 6% w skali roku. Ktoś może powiedzieć, no dobra, ale na lokacie to mam, nie wiem, 3,5% albo 4% gdzieś tam w jakimś innym banku i nie mam żadnej pracy i nie mam ryzyka. No z jednej strony tak, a z drugiej strony tutaj to jest więcej niż lokata, a osobno następuje wzrost wartości tej nieruchomości w czasie. Czyli jeżeli ktoś takie pieniądze ma na lokacie i zarabia z nich 4% rocznie i się cieszy, że nie ma z tym żadnej pracy, no to te odsetki ma, one będą maleć teraz, bo stopa będzie maleć procentowa, a nie korzysta z tego drugiego czynnika, jakim jest wzrost wartości, bo ta lokata nie będzie więcej, że dzisiaj tam mam 300 tysięcy, a za 5 lat tam będzie 500 tysięcy, tylko po prostu dostaniemy swoje odsetki i dalej tam będzie ten sam wkład. A mieszkanie, jego wartość rośnie w czasie, a po 5 latach, gdyby ktoś chciał, można sprzedać bez podatku. Po 5 latach podatkowych, tak, czyli to jest więcej niż kalendarzowe, nieraz zależy od miesiąca, ale no już nie będę wchodził w te szczegóły, natomiast to jest takie właśnie ciekawe pokazanie różnicy pomiędzy tym, co się dzieje z pieniędzmi na lokacie oraz z pieniędzmi zainwestowanymi w nieruchomość. A kluczem tego, że to jest bezobsługowe, jest właśnie to, czyli nasze zarządzanie najmem, które polega na tym, że wyszukujemy najemcę, weryfikujemy go, zawieramy na podstawie pełnomocnictwa udzielonego przez właściciela mieszkania umowę najmu. Jest to umowa najmu okazjonalnego, czyli dodatkowo zabezpiecza inwestora poprzez to, że ten najemca wskazuje, jaki jest jego lokal zastępczy. Gdyby doszło do sytuacji, że się musi do niego przenieść, właściciel tego lokalu musi oświadczyć, że przyjmie tą osobę pod dach, gdyby takie okoliczności powstały.
Zajmujemy się wszystkimi potencjalnymi problemami technicznymi i wszelkie problemy związane najmem ściągamy inwestorowi z głowy. Obecnie na osiedlu około 100 mieszkań w takim trybie wynajmujemy i wszystkie są wynajęte i to Bogu dzięki dobrze działa. Także jeżeli ktoś myśli o takiej formie ulokowania pieniędzy, to jest to dobry sposób. Do zobaczenia w następnej aktualizacji. Pozdrawiam, do zobaczenia.